Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj przyszedł czas na pole magnetyczne i zaczniemy jak zwykle od krótkiej definicji pola magnetycznego. Pole magnetyczne to wektorowe pole fizyczne opisujące oddziaływania magnetyczne w przestrzeni. Jest generowane przez poruszające się ładunki elektryczne lub przez materiały magnetyczne. I teraz e, o, zaznaczam, że pole magnetyczne to jest wektor, z tej definicji to wynika. E, opisuje oddziaływania magnetyczne w przestrzeni, czyli magnetyczne, e, jest generowany przez poruszające się ładunki elektryczne, czyli ładunki elektryczne muszą się poruszać, czyli na przykład jest to prąd w przewodniku lub przez materiały magnetyczne. I tutaj możemy, możemy dla przykładu podać magnes stały. Jak moglibyśmy to wyjaśnić trochę inaczej, trochę w inny sposób, to można powiedzieć, że pole magnetyczne to taki niewidzialny obszar wokół magnesów, przewodników z prądem, muszą być z prądem, lub na przykład ziemi, tak, w którym obiekty takie jak na przykład igła kompasu mogą być wprawiane w ruch przez siły magnetyczne. Tak to, tak to należy, należy rozumieć. Jeżeli chodzi o definicję kluczowych terminów związanych z tym obszarem, to warto jeszcze powiedzieć, co to jest w ogóle pole fizyczne. No, polem fizycznym jest oprócz pola magnetycznego na przykład pole grawitacyjne, tak? Czyli pole fizyczne jest to obszar, w którym każdemu punktowi przestrzeni przypisujemy pewną wielkość fizyczną, na przykład, na przykład siłę. Pole magnetyczne to oczywiście pole wektorowe, w każdym punkcie ma wartość i kierunek. I to, to trzeba zapamiętać, że, że pole magnetyczne jest polem wektorowym. Co opisuje? Opisuje na przykład natężenie pola magnetycznego. Natężenie pola magnetycznego, natężenie pola magnetycznego opisuje indukcja magnetyczna. Ona jest wyrażona literką B. Jest to oczywiście wektor i wskazuje, jak silne jest pole, w którym kierunku działa. E, oczywiście e, należy pamiętać, że jednostką jest Tesla.
Jedna Tesla. Jeżeli chodzi o, o samą jednostkę, to jest ważne, także może przytoczę, przytoczę definicję, że jedna Tesla to wartość indukcji magnetycznej, przy której na przewodnik o długości jednego metra, przez który przepływa prąd o natężeniu jednego ampera, działa siła Lorentza o wartości jednego newtona, newtona, gdy przewodnik jest ustawiony oczywiście prostopadle do kierunku pola magnetycznego. Czyli jeżeli tutaj z boku może, może napiszę, jak wyrażamy tą, tą jednostkę. Jedna Tesla, tak, to jest równe jeden newton podzielić na amper razy metr. To jest jedna Tesla. E, oczywiście, mm, może, oczywiście jeden newton to jest kilogram razy metr na sekundę kwadrat, więc można jedną Teslę też zapisać w ten sposób, że jest to jeden kilogram podzielić przez sekunda kwadrat razy amper. To też jest dobra definicja. Jeżeli za newton, oczywiście za jednostkę newton wstawimy kilogram razy metr na sekundę kwadrat. I teraz wracając do, do, naszych, do naszych definicji, czyli mamy indukcję magnetyczną, czyli opisuje natężenie pola magnetycznego, ale też mamy samo natężenie pola magnetycznego. I on jest wyrażany literką H, to trzeba pamiętać, duże H. I wektor, jest to wektor opisujący pole magnetyczne wytwarzane przez prąd elektryczny lub magnesy i wtedy jednostką jest amper na metr, czyli jednostką H, tutaj może dopiszę, H jest w jednostkach amper na metr i to, to nazywamy natężeniem pola magnetycznego. Natężenie nie, pola magnetycznego. Czyli indukcja magnetyczna opisuje natężenie pola magnetycznego, a natężenie pola magnetycznego opisuje pole magnetyczne. I mamy oczywiście do czynienia w polu magnetycznym z liniami pola magnetycznego, czyli to jest de facto wizualizacja kierunku pola magnetycznego. Czyli i tutaj co ważne i co trzeba zapamiętać, to linie wychodzą z bieguna północnego magnesu i wracają do bieguna południowego.
Czyli strzałka jest zawsze od bieguna północnego do bieguna południowego. I teraz uwaga, przy magnesach nie zawsze jest tak, umownie się oczywiście przyjmuje, że biegun północny N jest niebieski, a biegun południowy S jest czerwony, natomiast nie zawsze, nie zawsze jest to spełnione. Ja spotkałem się z magnesami, które były oznakowane od, odwrotnie. Także jeżeli chodzi o kolorystykę, ona nie jest jakby nie jest narzucona, natomiast jest umowna. Na to trzeba, na to trzeba uważać. Czyli były odwrotnie pomalowane po prostu, więc na to trzeba uważać, że kolor nie zawsze, nie zawsze powie o tym, który jest, który biegun jest północny, a który jest, który biegun jest południowy. Teraz przechodząc do wzoru opisujące pole magnetyczne, to tutaj mamy pierwszy wzór, oznaczę go, ten będziemy omawiać. B, indukcja magnetyczna w Teslach. Zauważamy, że jest nad nią, nad nią strzałka, nad tą indukcją magnetyczną, więc jest to wektor i o tym trzeba pamiętać. Równa się mi zero, czyli przenikalność magnetyczna przy próżni. W elektryczności mamy przenikalność elektryczną próżni, w magnetyzmie mamy przenikalność magnetyczną próżni. I tutaj jest jej wartość cztery pi razy dziesięć do minus siódmej Tesla razy metr na amper. To jest jednostka tej, tej wartości. Oczywiście jest to skala, bo jest to liczba. Następnie mamy natężenie prądu i w amperach jest to, jest to skalar także i dzielimy to przez dwa pi i R oznacza odległość od przewodnika w metrach. I to jest taki podstawowy wzór yy, opisujący ilościowo pole magnetyczne. Mamy oczywiście taki ogólny wzór tutaj pod spodem, czyli prawo Biota, yy, Biota Savarta. Oddzielny jakiś odcinek o tym kiedyś nagram, natomiast prawo Biota Savarta jest takim ogólnym wyrażeniem indukcji pola magnetycznego, czyli mamy tutaj, mamy tutaj B, czyli to samo, tutaj dorysujemy sobie o mi zero, to jest to, to samo, ta sama wartość przez cztery pi razy I, i tutaj pojawia nam się dodatkowo delta L, czyli długość fragmentu przewodnika. Później mamy sinus theta, kąt pomiędzy przewodnikiem a wektorem łączącym punkt obserwacji z przewodnikiem i przez r kwadrat. R kwadrat to oczywiście odległość od przewodnika, która była w pierwotnym wzorze. I teraz, i teraz widzimy, że, że jednostka jest ta sama, czyli wyjdzie nam to w Teslach, bo delta L jest w metrach, R w kwadracie będzie w, wtedy w, też w metrach, tylko do kwadratu. Metr, metr z licznika skróci się z metrem z mianownika i powstanie nam, nam ten sam, ta sama wartość, ta, ta sama jednostka, czyli, czyli Tesla. Dodatkowo dołączyłem jeszcze tutaj, bo opisuję oczywiście pole magnetyczne prawo Ampera. I tu jest Opis trochę wykraczający poza, poza szkołę średnią, to jest całka, całka po obwodzie B razy D L, czyli, czyli całka indukcji magnetycznej po, po zmianie długości jest równy mi zero razy I. Ten wzorek nawet może kiedyś omówię w, oddzielnie, wtedy kiedy będę, będę omawiał prawa Maxwella w obszarze rozszerzonej, rozszerzonej wiadomości szkoły średniej. Natomiast na chwilę obecną po prostu zostawiam go w, w tej formie bez, bez dodatkowego omówienia. Natomiast prawo Ampera oczywiście jest opisem ilościowym także pola, pola magnetycznego. Przechodząc dalej, czyli mamy interpretację fizyczną wzoru i regułę prawej ręki. Tutaj też występuje reguła prawej ręki. Pamiętamy ją z iloczynu, iloczynu wektorowego. Natomiast tutaj opiszę, opiszę jak, jak ją się wykorzystuje, ponieważ to jest troszeczkę inaczej. A zatem, jeżeli chodzi o interpretację, to, to pole magnetyczne, to trzeba pamiętać, czyli pierwsza zależność, interpretacja, pole magnetyczne maleje z odległością od źródła, czyli im dalej jesteśmy od przewodnika z prądem, tym słabsze jest nasze pole. To jest pierwsza. Druga natomiast, odnośnie natężenia prądu i pola magne-, indukcji pola magnetycznego, zależność od natężenia prądu jest następująca, że im silniejszy, że silniejszy prąd generuje de facto silniejsze pole magnetyczne, tak? No bo jest w liczniku. O tym trzeba, o tych dwóch zależnościach interpretacyjnych związanych ze wzorem należy pamiętać. I teraz jak ustala się kierunek, kierunek pola? A, a właśnie ustala się za pomocą reguły prawej ręki. Czyli kierunek indukcji magnetycznej określa się właśnie tą regułą i jak ją wykorzystujemy. Oczywiście prawa ręka, nie pomylmy oczywiście z lewą, bo też tak, też tak się zdarza, czyli pamiętamy, że prawa, prawa ręka, kciuk, kciuk, kciuk pod kątem prostym do, do palców, czyli, czyli, czyli można go ustawić na przykład do góry i następnie przesuwając oznaczamy, oznaczamy kciukiem kierunek natężenia prądu, który płynie, czyli kierunek prądu de facto, a jeżeli palce ręki pozostałe.
zegniemy, to palce właśnie wskażą nam kierunek linii pola magnetycznego. Czyli tak, kciuk, kciuk w górę, później, później, później tak robimy, aby, aby kciuk, który jest do góry i, i natężenie prądu, kierunek natężenia prądu były w tym samym, w tym samym kierunku. I następnie zginamy palce prawej ręki i to wskazuje nam kierunek linii pola, pola magnetycznego. Można to też, jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć w trójwymiarze, w przeglądarce są takie, takie, takie informacje, także zapraszam do wpisania takiej frazy reguła prawej ręki dla, dla pola magnetycznego i, i można zobaczyć, zobaczyć to, to, to na rysunku. Ja nie będę wykonywał tego rysunku, bo jest on dostępny wszędzie, więc, więc, więc nie ma sensu tego, tego powtarzać. Jeżeli chodzi o, o zastosowanie i występowanie pola magnetycznego, to oczywiście jeżeli chodzi o występowanie, no to występuje, występuje pole magnetyczne wokół przewodników z prądem, czyli tutaj trzeba zapamiętać, że każdy przewodnik z prądem generuje pole magnetyczne. To jest dość nieintuicyjne, natomiast tak jest, czyli jeżeli płynie prąd w przewodniku, to jest generowane pole magnetyczne przez ten, przez ten przewodnik z prądem. Jeżeli chodzi o magnesy, magnesy trwałe, czyli takie jak na przykład standardowy magnes, który, który widzieliście na pewno w szkole, albo macie w domu, albo, albo można kupić magnes sztabkowy w sklepie, to magnesy te wytwarzają stałe pole magnetyczne. Jeżeli chodzi o ziemskie pole magnetyczne, bo Ziemia też generuje pole magnetyczne, to, to po prostu jest ono, jest ono wytwarzane, wytwarzane przez, <clears throat> przez Ziemię. Co ciekawe, ono, ono chroni nas przed promieniowaniem kosmicznym. To jest jego ważna zaleta. No, dzięki temu możemy funkcjonować, funkcjon-, między innymi dzięki temu możemy funkcjonować, funkcjonować i żyć na Ziemi. I występowanie to także występuje także w cewkach elektromagnetycznych. Co należy pamiętać, że zwojnice z prądem wytwarzają silne pole magnetyczne. I je się wykorzystuje na przykład w elektromagnesach.
I może przekornie powiem też, gdzie nie występuje pole magnetyczne, czyli inaczej, kiedy nie występuje, czyli pole magnetyczne w ogóle nie działa na cząstki nieruchome, czyli na ładunki statyczne. Oddziaływuje tylko na poruszające się ładunki lub inne pola magnetyczne. Czyli jeżeli mamy jakiś jeden, jedną cząstkę nieruchomą, jest to na przykład ładunek statyczny, to pole magnetyczne nie będzie działało na, na, na tą cząstkę. Gdzie się wykorzystuje, gdzie się wykorzystuje pole magnetyczne? Hmm. A, oczywiście to silniki elektryczne, to jest, to jest pierwszy punkt, czyli e, gdzie zamieniana jest energia elektryczna na mechaniczną poprzez właśnie pole magnetyczne. E, Naturalne oczywiście, naturalne miejsce to też e, generatory, gdzie zamieniana jest energia mechaniczna na, elektro, na elektryczną w elektrowniach. No, na przykład wykorzystywane jest oczywiście w nawigacji, tam gdzie używamy kompasu, czyli igła kompasu wskazuje północ dzięki ziemskiemu polu magnetycznemu. Kiedyś przechowywano dane na taśmach magnetycznych, to też, czyli jako, jako magnetyczne materiały pamięciowe to się wykorzystywało się pole magnetyczne. A i oczywiście jest wykorzystywane w rezonansie magnetycznym, tak? Czyli w medycynie, po to, żeby, żeby obrazować wnętrze, wnętrze ciała. To w skrócie też możecie, możecie sobie poczytać, albo kiedyś nagram o tym, o tym jakiś odcinek. To się nazywa M R I. Um, Ok. I co mamy? Myślę, że wszystkie inne zastosowania, myślę, że to takie podstawowe, które, które, które warto wiedzieć, że, że jednak pole magnetyczne jest, jest czymś bardzo ważnym. Jeżeli chodzi o pytania i odpowiedzi, tak żeby lepiej zrozumieć pole magnetyczne, to oczywiście punkt pierwszy, czy pole, czy pole magnetyczne jest polem wektorowym, czy skalarnym, to oczywiście jest pole, pole magnetyczne, czyli ma wartość i kierunek. I tu ważne jest, aby wiedzieć, że linie pola wskazują kierunek, a wartość określa jego siłę. Kolejne pytanie, jakieś ciekawe.
O, czy, czy istnieje magnetyczny biegun pojedynczy, czyli tak zwany monopol magnetyczny? I teraz na, na dzień dzisiejszy i na chwilę obecną e, odpowiedź prawidłowa jest nie, bo zawsze wy, występują pary biegunów północny i południowy. E, pojedyncze e, bieguny magnetyczne, one są poszukiwane, natomiast nie zostały jeszcze zaobserwowane w przyrodzie, więc, więc prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź, że nie występuje magnetyczny biegun pojedynczy, czyli tak zwany monopol magnetyczny. O, może dopowiem to, to, czego wcześniej nie dopowiedziałem i odpowiem na pytanie takie, czy, czy Ziemia ma pole magnetyczne? I tu odpowiedź jest oczywiście twierdząca i powstaje w wyniku ruchu stopniowego żelaza i niklu w jądrze Ziemi, dzięki czemu jest generowany prąd, prąd elektryczny. Także o, o tym też może, może kiedyś, kiedyś nagram oddzielny, oddzielny film, natomiast na chwilę obecną ta wiedza w zupełności, w zupełności wystarcza. Hmm, czy wszystkie materiały reagują na pole magnetyczne? Hmm, I tutaj odpowiedź jest negatywna, nie wszystkie, gdyż materiały w ogóle można podzielić na diamagnetyczne, paramagnetyczne i ferromagnetyczne. I właśnie to jest podział ze względu na ich reakcję na pole magnetyczne. Także nie wszystkie reagują na pole magnetyczne. Co warto jeszcze wiedzieć? Czy linie pola magnetycznego są zamknięte? Odpowiedź jest twierdząca. Linie pola magnetycznego oczywiście są zamknięte i tym samym nie mają początku ani nie mają końca i tworzą zamknięte pętle. Co jest tego wynikiem? Wynikiem tego jest e, oczywiście brak monopoli magnetycznych, tak? Czyli, czyli zawsze są dwa i zawsze przez to powodują, przez to, że nie ma monopoli, są, są, zawsze, są zawsze dwa bieguny, to linie, linie są zamknięte. Cóż jeszcze? O, takie pytanie się nasunęło. Czy pole magnetyczne przenosi energię? To jest pytanie Ciekawe. Odpowiedź na nie jest następująca. Oczywiście tak. I w połączeniu z polem elektrycznym przenosi energię w postaci fali elektromagnetycznej. Także pole magnetyczne jak najbardziej przenosi, przenosi energię. Myślę, że na tym, na tym skończymy. Jeżeli, jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zapraszam do, do zadawania w komentarzu albo proszę o kontakt, jeżeli chciałby ktoś rozwinąć temat, czy, czy, czy rozwinąć ten temat, czy, czy też, czy też opisać ilościowo na przykład jakiś bardzo ciekawy przypadek. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Dzięki serdeczne za dziś i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!